Radomiakowi kibicuje Platyna, Gym and Bowling, Radom, ulica Biznesowa 8.
Wyśnionych wyników zielonym życzy sponsor. Dom ze snu, dystrybutor materiałów budowlanych premium. Radom, Wolanowska 193.
Dzień dobry, rozpoczynamy konferencję prasową przed niedzielnym meczem 31. kolejki PKO BP Ekstraklasy Piast Gliwice, Radomiak Radom. Na konferencji tradycyjnie witam pierwszego szkoleniowca Zielonych João Henriquesa, hello coach, oraz trenera Rolanda Thomasa, który pomoże w tłumaczeniu i standardowo od razu przechodzimy do pytań od zgromadzonych dziennikarzy. Proszę, Rafał.
Rafał Jończyk pod Gołębnikiem. Panie trenerze, standardowo na początek chciałem zapytać o stan kadry i czy ma pan do dyspozycji wszystkich zawodników?
Like always, I want to ask the question about the situation with the squad and about the players are available for the game against Piast.
Jeżeli nie, to jaka jest sytuacja zawodników kontuzjowanych, zwłaszcza Paulo Henrique, którego brakowało w poprzednim meczu?
What's the situation with the injury players like Paulo Henrique that we were missing in the previous game?
Yeah, today we have all. I think everyone is okay for tomorrow call. So for the moment, everyone is in the training. We're in the training today. So we expected tomorrow we have all the players to choose.
Dzisiaj wszyscy byli dostępni, wszyscy dzisiaj uczestniczyli w jednostce treningowej, wszyscy zawodnicy są gotowi i w dniu jutrzejszym będziemy mieli też okazję do tego, żeby wszystkich zawodników desygnować do kadry meczowej.
A jakby pan scharakteryzował rywala?
How would you characterize Piast?
Jakiego spotkania możemy się spodziewać?
What kind of game we can see?
Piast is the third best defend on the championship. This is a team with good players at home, only 4 defeats in the championship. Very, very consistent. But of course, we look at this team and with all the respect, because they are with 2 points above us. So we are going there to try to fight for the 3 points, because we know if we win this match, we finish the question of the relegation or stay in the Ekstraklasa, and we can pass the Piast also. So it's going to be a tough game, like every match. Like I said before, every team have good players, good organization, good coaches, and we expect a difficult match, but a team with that is very competent in the defensive moment. With ball, a team would like to play, put lots of players inside the box to finish. Good team, and we expect to be competitive like usually, to fight for the 3 points.
Jeżeli chodzi o zespół Piasta, jest to zespół trzeci zespół najlepiej broniący, najlepiej zespół, który odnajduje się w tej fazie defensywnej. Jest to zespół, który odniósł tylko i wyłącznie 4 przegrane, co pokazuje jakość tego zespołu. Oczywiście patrzymy z dużym szacunkiem na naszego najbliższego rywala. Na ten moment Piast jest 2 punkty nad nami. Jeżeli uda nam się wygrać ten mecz, będziemy nad nimi, więc jest to dla nas bardzo ważny mecz też pod kątem takim, że jeżeli uda nam się ten mecz wygrać, to tak naprawdę zamyka się kwestia utrzymania, bo po tym meczu będziemy już w pełni utrzymani w Ekstraklasie. Będzie to na pewno trudny mecz dla nas, tak jak każdy w tej lidze, dlatego że każdy mecz w tej lidze jest trudny, każdy zespół ma dobrych zawodników, dobrą organizację, dobrego trenera. Natomiast jeżeli chodzi o Piasta, to tutaj warto podkreślić tą ich defensywną organizację, to w jaki sposób funkcjonują, jeżeli chodzi o fazę obrony. Dodatkowo z piłką dużo zawodników znajduje się w polu karnym, żeby sfinalizować akcję. Będziemy chcieli podjąć rywalizację, tak jak w każdym meczu to robimy. Wiemy o tym dobrze, jaki mamy cel na to spotkanie i jedziemy do Gliwic po to, żeby zdobyć 3 punkty.
Jeśli chodzi o utrzymanie, to istnieje matematyczna szansa, że już w sobotę bez naszej gry okaże się, że będziemy utrzymani w lidze, jeżeli wyniki pozostałych drużyn ułożą się dla nas korzystnie.
About to stay in the league, we can say that mathematically we can stay before the game. Depends on the other results.
I chciałem zapytać, czy gdyby doszło do takiej sytuacji, że w sobotę będziemy już wiedzieli, że mamy matematyczne utrzymanie, czy to ma jakiś wpływ na ustalanie dwudziestki meczowej?
And I wanted to ask if we will be already in the league, that we will know Saturday that we are staying, it will have any impact on setting the first 11, or maybe there is a chance for Wiktor Koptas to start in the first 11.
Czy jest szansa, że Wiktor Koptas wyjdzie w podstawowym składzie? Być może w dwudziestce pojawi się, nie wiem, Zimowski czy Kilianek, którzy może dostaną szansę?
Maybe in first 20 Zimowski or Kilianek will be.
No, it will not change anything. Nothing. We are going to fight for the 3 points every match with the best players for that match. Finish. Because we have to respect our opponents first. Second, each position in the league, it's money for the club. This is very important for the club, and of course for to show the impact that the team and the club have in the league. As higher as we can stay in the league, we are not going to make charity, okay? <laughs> We are going to put the players that we think that are the best ones to that match, till the end. So for this match and to the end of the season. So I work always like this, and so it's going to be like this.
Nie, to nic nie zmieni. To, że możemy być już matematycznie utrzymani. Jedziemy do Gliwic po to, żeby zdobyć 3 punkty i w tym meczu wystąpią najlepsi zawodnicy, którzy na dany moment znajdują się w kadrze, dlatego że musimy podejść z bardzo dużym szacunkiem do naszego rywala i pamiętać też o tym, że każda pozycja wyżej w Ekstraklasie równa się dodatkowe pieniądze dla klubu, co też jest dla nas bardzo, bardzo istotne. Także zdajemy sobie z tego sprawę, wiemy, jaką wagę ma to spotkanie.
I my tutaj nie robimy żadnej organizacji charytatywnej i nie będziemy w taki sposób desygnować zawodników, czy to do pierwszego składu, czy to do jedenastki, dlatego że zawsze staramy się wybrać najlepszych zawodników, jakich mamy, do tego, żeby znaleźć się w kadrze meczowej i później wybiegli w pierwszej jedenastce.
Chciałem zapytać jeszcze o Rahiła Mamedowa, który od jakiegoś czasu nie pojawia się na boisku i pojawiły się doniesienia medialne, jakoby pomiędzy panem i zawodnikiem doszło do pewnego konfliktu po powrocie ze zgrupowania i chciałem wiedzieć, czy jest coś na rzeczy, jak wygląda pana sytuacja, jaka jest opinia pana na ten temat.
I wanted to ask about Rahil Mammadov, that he is not in the 20 for the last time, and the media are saying that they say that there was a conflict between you and Rahil after he came back from national team, and I wanted to ask if the situation is like this, and I wanted to ask about his situation and generally about your opinion about this.
There is no conflict at all. Rahil is a very professional player. They are performing very well each training. I have only 20 places, and in the 20 places, we don't go to the bench with two central backs. Only this. We have to choose one central back go, and the other one must stay out. And the option is that, only this. No conflict at all. He's a good kid, good player, professional, and he deserves respect because <laughs> this is the truth, not any question when the issue with him, because he's always performing well in the training, only a choice of the coach to the 20, just that.
Nie, nie ma żadnego konfliktu. Rahil jest to bardzo profesjonalny zawodnik, bardzo profesjonalnie podchodzi do wszystkich swoich obowiązków, natomiast mam tylko 20 miejsc w kadrze meczowej i zazwyczaj robię tak, że dwóch środkowych obrońców nie jedzie, nie znajduje się w kadrze meczowej, także to są tylko i wyłącznie decyzje personalne, moje decyzje trenerskie, że jeden obrońca jedzie na mecz, znajduje się w kadrze meczowej, a drugi nie. Także tak jak powiedziałem na samym wstępie, nie ma żadnego konfliktu między nami. Rahil jest to bardzo dobry zawodnik, bardzo profesjonalnie podchodzi do swojej pracy. Trzeba mu okazać duży szacunek za to, w jaki sposób pracuje, jest zawsze profesjonalny, bardzo dobrze trenuje, natomiast na samym końcu to są decyzje trenera.
Czy są jeszcze pytania? Jeśli nie, to dziękujemy za udział w dzisiejszej konferencji. Thank you.
Thank you.
Radomiakowi kibicuje Platyna, Gym and Bowling, Radom, ulica Biznesowa 8.
Wyśnionych wyników zielonym życzy sponsor. Dom ze snu, dystrybutor materiałów budowlanych premium. Radom, Wolanowska 193.